Serdecznie, tu Anna Tarot. Zapraszam na czytanie roczne na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok osoby spod znaku wagi. Wagi. Zrobimy sobie tak. Z tarota snów po jednej karcie na każdy miesiąc tego roku. Z tarota pozłacanego tarota królewskiego, tak on się nazywa, zrobimy sobie, czekajcie, bo ja tu mam jakieś tu, o. Zrobimy sobie radę na, na każdy kwartał. Oczywiście też ogólna energia i rada na cały rok. Z mistycznej mądrości przesłanie, z kart Akaszy przesłanie. No to co? Jak, a, jeszcze z ogłoszeń parafialnych, jak macie ochotę, to na czytanie indywidualne można się umawiać. Numer jest w opisie do filmu, więc um, dzwońcie, piszcie, whatsappujcie, co tam chcecie, róbcie. Jak ja nie odbieram telefonu, to oczywiście oddzwonię. Mm. No i tyle, nie? I tyle. I to patrzymy. Ja na razie te karty Wagusie odkładam na bok. Odkładam na bok, te też. Hej, i zaczynamy. Tasuję karty. I proszę o informację dla osób spod znaku wagi na każdy miesiąc od stycznia do grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Styczeń, grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. I tu proszę o informację, jak ten rok będzie się układał, jak on będzie wyglądał dla osób spod znaku wagi. Jeszcze raz i patrzymy. Wagi. Wagi dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ogólna energia dla Was, wagi, to, pu, pu, to ciekawa energia, powiem Wam, bo to energia, która mówi, że będziecie po prostu szczęśliwe w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. To przede wszystkim dla tych wag, które przez ostatnie lata włożyły dużo energii w rozwój, przede wszystkim ten osobisty, wewnętrzny, ale też być może po prostu zawodowy. Dlatego, że dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, on ma, jest numerologiczną ósemką i to jest rok sprawiedliwości, rok, który daje nam efekty naszej pracy. I teraz rozumiem, że w tym kontekście wagi po prostu się narobiły, napracowały przez te ostatnie lata i będą szczęśliwe. To jest karta, która mówi po prostu o poczuciu spełnienia zabawy. To też dobry czas na to dla wag, żeby się dobrze bawić. Warto też na przykład, jeżeli waga któraś ma w planach zorganizowanie jakiejś dużej imprezy, nie wiem, okrągłych urodzin, czy nie okrągłych, ale dużych urodzin, w sensie, że dużo ludzi ma być, dużo gości, wesela, pójścia na jakąś imprezę, to to jest dobry rok. Nie omijajcie, nie wykręcajcie się z takich imprez. Oczywiście uważać na używki to wiadomo i oczywiście niech Was nie pokusi, żeby pokazać komuś twarz inną niż faktycznie macie, nie? Czyli tak nie być sobą. Dobry rok na kończenie rzeczy, które pozwolą Wam zacząć nowe.
nowe rzeczy. Też dobry rok na to, żeby zmieniać miejsce zamieszkania, miejsce pracy, generalnie poglądy na coś. Ja tą dziewiątkę kielichów, bo to jest po prostu karta szczęścia. Ja ją dam tu z boczku, niech ona sobie tu jest i się przypomina nam. I patrzymy, co w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dla wag. Mhm. W styczeń jeszcze jest w takich energiach wagi, jakby, jak wy robicie kilka rzeczy naraz, macie dwie prace, albo mm, ciągniecie jakieś dwie ścieżki zawodowe czy w życiu osobistym, to karty mówią, pomimo tego, że jest ci trudno, to jeżeli chcesz osiągnąć sukces, to jeszcze w styczniu nie rezygnuj z tej pracy takiej nadprogramowej. Niech ona sobie jeszcze jest, niech to idzie na dwie ścieżki, być może w następnych miesiącach będziesz mogła zrezygnować z którejś. Kosztuje cię to dużo energii, ale inwestuj ją, bo warto, bo jesteś na dobrej drodze do osiągnięcia celu. No, czyli pracowity ten, e, ten styczeń. Luty dwa tysiące dwudziesty czwarty dla wag. No jak się tu narobicie, to w lutym wychodzicie z, poczu-, z, poczu-, z poczucia braku, czyli jeżeli brakuje Wam czasu, ym, sił, pieniędzy, to się w styczniu napracujecie, to w lutym to mija. Czyli wyrównujecie jakieś braki. Czy to jest brak miłości, bo samotność Wam doskwiera, obojętnie. To jakby jak, jaki macie poczucie braku, to w lutym macie dobrą energię, żeby to wyrównać. Ale ta karta też mówi, ponieważ czytanie jest ogólne, więc powiem wszystkie warianty. Ta karta też mówi o tym, jeżeli potrzebujesz pomocy, to się o nią zwróć, ale też jeżeli ktoś do ciebie, Wago, się zwróci o pomoc, to ją daj. Hmm? To tak po prostu. Marzec. Marzec dwa tysiące dwudziesty czwarty dla wag. Nowa miłość, ale nie taka z człowiekiem, którego w ogóle nie znacie, ale raczej z kimś, kogo już gdzieś tam spotkaliście, ale pojawi się nowa emocja, nowe uczucie, nowa miłość między wami. To jest marzec. W marcu też dobre relacje z młodszymi członkami rodziny, czy ze swoimi dziećmi, czy z jakąś młodzieżą w waszej rodzinie macie dobre relacje. To też dobry czas na zaczynanie nowych projektów, ale w sensie wchodzenia, nie są wasze projekty. Wy wchodzicie jako członek zespołu do jakiegoś projektu, ale to, co się tam dzieje, co się realizuje, czy to jest projekt zawodowy, czy jakaś, jakiś rodzinny, to raduje wasze serce, cieszy i daje wam zadowolenie. Dobry marzec na to. Drugi kwartał, kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. No i to jest karta przełomowa, dlatego że ósemka mieczy mówi o tym, że wy jest, możecie się czuć w kwietniu zamknięte wagi w klatce, ale e, macie dobrą energię, żeby z tej klatki wyjść, czyli nie dość, że otworzyć tą klatkę, to jeszcze mieć odwagę z niej wyjść i rozwinąć skrzydła, pokazać siebie w pełnym wymiarze, pełne swoje umiejętności, swoje zdolności, Szeroko rozumiane rozwijanie skrzydeł odbywa się w kwietniu, w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wagi zaczynają nowe rzeczy, nowe, nowiusieńkie, takie, gdzie Was jeszcze nie było. Czy to nowa praca, czy to nowy związek. Jak Wy w tym kwietniu rozwiniecie te skrzydła i nimi ogromnymi, pięknymi, anielskimi skrzydłami zamachacie, to w tym kwietniu, to w tym maju zaczniecie coś pięknego, coś, gdzie wasza świeżość, ten brak doświadczenia będzie w tej sprawie, no właśnie, świeżością, nie brakiem doświadczenia, czyli będzie czymś, co będzie przydatne. I pamiętajcie, że to nowe, które roz, roz, rozpoczynacie w maju, to wy decydujecie, jak ma to wyglądać, bo wy tam rozdajecie karty. No i czerwiec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, tu się narobicie do maja, w czerwcu urlop. Urlop, odpoczynek, odetchnięcie, wyzdrowienie, uspokojenie, zatrzymanie. Jeżeli macie brać w pierwszym półroczu urlop, niech to będzie czerwiec. Ewentualnie jeszcze w marcu możecie wziąć, ale niech to będzie czerwiec. Na pewno nie bierzemy go tu, w tych czterech miesiącach, styczeń, luty, kwiecień, maj, tylko marzec, ale najlepiej czerwiec. Urlop, odpoczynek, zajęcie się sobą, zatroszczenie się o, o siebie, zwolnienie tempa życia. No i lipiec, czyli trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego dla wag lipiec. W lipcu, tak, odżałujecie coś, ale to dzięki temu zatrzymaniu i tej refleksji tutaj, uspokojeniu, odpoczynkowi, wy w lipcu będziecie miały siłę i ochotę na to wagi, żeby, um, żeby wziąć lekcję jakąś z życia. Nie? Czyli jak macie jakąś decyzję, sytuację, cokolwiek w życiu, co, czego żałujecie, że nie zrobiłyście, albo myślicie sobie, wiecie, bo żałowanie to jest duża, duża, duża sprawa, ale to może być jakaś taka sprawa, która za wami chodzi. A gdybym ja wtedy zrobiła coś, to dzisiaj by było lepiej, więcej, mniej, bardziej, nie? To obojętnie, ale inaczej. Dla mnie w moim odbiorze lepiej. To znaczy, że ta sytuacja była potrzebna. To nie była zła, wasza zła decyzja, czy jakaś tam niefajna sytuacja, tylko ważne, żeby z tej sytuacji wziąć lekcję, wyciągnąć wnioski na przyszłość i je stosować. I wy to robicie w lipcu, czyli to jest znowu czas na refleksję, nie? Na czas na refleksję, na to, żeby docenić to, co macie i odpuścić to wszystko, co waszym zdaniem wam nie służy, biorąc z tego lekcję, ucząc się na tym. Sierpień dwa tysiące dwudziesty czwarty. No w sierpniu to wy na pewno na urlop nie pojedziecie, więc jak nie w czerwcu, to lipiec, sierpień nie. Znaczy pojedziecie, ale ta wasza praca was dogoni na tym urlopie. Jakieś problemy, zadania, działania, sprawy was po prostu dogonią na tym urlopie. To szkoda brać urlopu, lepiej to zrobić w czerwcu.
I w sierpniu załatwiacie mnóstwo spraw, ale kartka, kar, kartka, mm, karta, dziesiątka buław, ona mówi o tym, żeby się dzielić zadaniami z innymi, bo to, że wy komuś zlecicie jakieś zadanie, powiecie zrób to dla mnie, to nie znaczy, że wy sobie nie radzicie, yy, chociaż to chodzi o to, żebyście sobie poradziły. Yy, natomiast ta osoba, która od was to weźmie, będzie zadowolona, że to może dla was zrobić. Nie? Ona się poczuje doceniona, że wy jej zaufałyście i dałyście jakieś zadanie do zrobienia, więc dzielcie tymi zadaniami na prawo i lewo, bo inaczej będziecie wyglądać tak jak ten człowiek tutaj, przywalony, przygnieciony, więc poradźcie sobie z tym. Sierpień, wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty, przecudowna energia od człowieka spod znaku lwa, może być kobieta, może być mężczyzna. Lew waszym sprzymierzeńcem, przyjacielem, ale też słuchajcie, po tym wszystkim, co się tu od stycznia zadzieje, to ten lipiec, sierpień, wrzesień jest miesiącem, w którym wy urastacie w siłę. Jeżeli nie tu, to już na pewno tu wzięliście lekcję z tego. Czyli jak przychodzą jakieś refleksje w lipcu, wy sobie w sierpniu stwarzają wam problemy, wy sobie z tym radzicie, to we wrześniu już jesteście w mocy, już jesteście w swojej sile, już, już jesteście wagi mądrzejsze o to, co się tu zadziało. No głównie tu, nie? Wrzesień. Mocny, pracowity trzeci kwartał, czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dla wagi. No i przychodzi miłość. Słuchajcie, przychodzi, karta kochanków mówi o tym, że spotykacie miłość, która was uszczęśliwi. Pamiętajcie cały czas, że przewodnią energią jest szczęście, zadowolenie, spełnienie. Dla wag na ten dwa tysiące dwudziesty czwarty rok to jest miłość dla samotnych, którzy już samotni nie są. To jest partner życiowy, to jest partner biznesowy, jeżeli wy takiego poszukujecie, czy wtedy będziecie szukać w tym październiku. To jest karta dobrych decyzji i wy to robicie dzięki temu, co przepracowałyście tutaj i dzięki tej mocy, którą zyskałyście no, poprzez tą pracę, którą włożyły wagi tutaj w, w, w tym, trze-, no w zasadzie w całym roku, ale głównie w trzecim kwartale. Listopad dwa tysiące dwudziesty czwarty dla wag. No i, i proszę, i jak tu spotkacie miłość, to tu układacie sobie wspólne życie. Być może zaczynasz jakąś nową pracę w listopadzie, dobre masz energię na to, wymyślasz nowy biznes, jakiś pomysł, inwestujesz, remontujesz, kupujesz samochody, mieszkania. Generalnie zaczynasz sprawy, które mają ci przynieść dobrobyt finansowy, materialny na przyszłość. No i taki też przyniesie. I grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty dla wag. Ha, O, to jest po prostu mocna karta, cudowna, wielkich arkan. Śmierć, czyli odrodzenie. To jest karta, która mówi o tym, że dzięki temu, co tu się wszystko zadziało od stycznia do listopada, w grudniu waga jest gotowa na zmianę. Czyli wyżegnacie coś, co was nie służy i witacie coś nowego. Wyrasta nowa roślinka na tym wyrównanym polu. Czyli zaoraliście to, co nie służyło i pozwalacie wyrosnąć nowemu. Przepiękne, przecudowne w ogóle, słuchajcie, wagi karty. Piękny, cudowny rok. Ja teraz tak, tą dziewiątkę daję tu na środek, bo to jest główna energia. Czyszczę drugą talię i proszę o informację dla wag, o radę, o radę na każdy kolejny kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i ogólną kartę rady do tej dziewiątki kielichów, bo to jest po prostu mocne, co tu się dla wag dzieje. Nie wiem, chyba rob-, jesteście siódmym znakiem, który robię, chyba macie najlepsze te karty. Takie naprawdę mocne, to znaczy w sensie, że nie lelum polelum, imprezka cały rok, tylko robota, ale to jest robota rozwojowa, więc warto. Słuchajcie, rady dla wag. Patrzymy, ogólna rada dla wagi. Pff, no tak, no żeby być szczęśliwym, poczekajcie, mi tu rękaw zjeżdża. Żeby być szczęśliwym, to przede wszystkim trzeba się odciąć od tego, co ci wago nie służy. Definitywnie, ostatecznie zamknąć przeszłość. Zamknąć przeszłość. I to zamknięcie przeszłości spowoduje, że przyszłość otworzy się na oścież się te drzwi do przyszłości otworzą, do szczęścia w przyszłości, ale odciąć to, co ci nie służy. Rada na pierwszy kwartał? <laughs> Nie chowaj głowy w piasek, to jest trochę tak, nie? Nie chowaj głowy w piasek. Staw czoła problemom, a zostaniesz zauważona, wago. Nie? Inni cię zauważą, docenią, powiedzą, ojej, my tak myśleliśmy, że ta waga nie ma racji, a jednak ma rację. To jest taka energia, ale żeby przyjąć taką sytuację, to trzeba stawić jej czoła. To trzeba te plecy wyprostować, tak jak ten człowiek na tym koniu i pojechać w ten tłum. Uuu, staw czoła. Chyba najbardziej to sobie musimy stawić czoła. No dobra, rada na drugi kwartał. O, a w drugim kwartale nie martw się, jak sprawy zwolnią. Rycerz monet mówi o takiej energii trochę wolniejszej niż normalnie, ale o pewnym bezpiecznym stąpaniu. Więc to, że tu mamy tą czwórkę monet i troszkę to wszystko zwolni, potem jak ty rozwiniesz skrzydła, zaczniesz coś nowego, to to chwilowo przycichnie w tym drugim kwartale. To się o tym, o to nie martw, że to przycichło.
Bo karta rycerza monet mówi o tym, że to jest dobre tempo, bezpieczne i rokujące sukces. Rada na, czwarty, na trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, karta świata. No i tu kończymy, żeby tu, czekajcie, ja tylko to odsunę, zobaczę, co tam było pod spodem. Tak, tu kończymy, domykamy pewne kwestie. No i teraz pamiętajcie, że tu była piątka mieczy, piątka kielichów, która mówi o tym, że trzeba coś domknąć, jakieś żałoby pozamykać, odpuścić, wziąć lekcję, nauczyć się tymi problemami dzielić z innymi i urosnąć w siłę. I to ten wzrost w siłę, ten, to, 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 że wy staniecie w tej swojej sile dzięki temu rozwojowi, spowoduje, że jakiś etap w życiu domkniecie po to, żeby zacząć nowy. Nowy w miłości, w miłości do siebie, w miłości do innych ludzi. I rada na czwarty kwartał dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jeżeli masz jakieś zmartwienia, jeżeli się czymkolwiek będziesz martwiła, wago, w czwartym kwartale, pamiętaj, że to jest tylko i wyłącznie w Twojej głowie, nigdzie indziej. Więc wystarczy sobie o tym pomyśleć, wystarczy sobie to uświadomić, wziąć wdech, wydech i naprawdę e, nie ma realnego zagrożenia. Zagrożenie jest tylko w Twojej głowie. No i zawsze tak jest i dla każdego. Ale waga ma o tym pamiętać w czwartym kwartale. Dobra, zobaczmy teraz, oczyśmy dla wag e, karty Kronik Akaszy. I proszę o przesłanie dla wagi na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Waga Wagusia dwa tysiące dwudziesty czwarty, Kroniki Akaszy. Taka, taka męska. Prawo rezonansu, czytam. Twoje myśli i uczucia, wago, mają określoną częstotliwość, która tworzy wibrację rozchodzącą się echem w całym wszechświecie. Świadoma lub nie, to jest Twoja intencja, która za, zawarta w wibracji przyciąga podobne energie. Jeśli, po to się macie odciąć od przeszłości, nie? Żeby to szczęście miało miejsce, miało możliwość przyjść. Jeśli chcesz zmienić to, co przyciągasz, przyciągasz, musisz zmienić wibrację, jaką wysyłasz ze swojego wnętrza. Sam świadomie zdecyduj, z jaką formą rzeczywistości chcesz wejść w rezonans, by móc jej doświadczać. Mm, o odpowiedzialności to też jest. I mistyczne, karty mistycznej mądrości. Przekaz dla wag na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Słuchajcie, popatrzmy, co tam dla Was wagi. Popatrzmy i, i iluzja. Przyjmij prawdę. Alicja w krainie czarów, tak? Iluzja. Już czytam, słuchajcie, już patrzymy. Eee, iluzja. No, patrzymy, patrzymy.
Iluzja oznacza posiadanie mylnej opinii na temat czegoś lub kogoś. Przeznaczeniem każdego jest wielkość, jednakże na drodze może stać przeszkoda, którą dobrowolnie zaakceptowałeś, nie zdając sobie z tego sprawy. Twoje ego jest przykute łańcuchem do wygodnego materialistycznego stylu życia lub niezdrowego związku. Owa negatywna iluzja powstrzymuje cię od bycia tym, kim naprawdę jesteś. Potrzeba mentalnej i emocjonalnej, surowej samooceny, byś mógł kroczyć naprzód z pewnością siebie oraz byś zaakceptował swoje własne piękno i magię życia. Man, to, to jest o tym wzrastaniu w sile, to jest o tym. I mantra dla Was, wagi, na ten dwa tysiące dwudziesty czwarty rok brzmi: postrzegam prawdę i kroczę naprzód pewny siebie. Postrzegam prawdę i kroczę naprzód pewny siebie. Pięknego, cudownego roku Wam życzę, wagi. Oczywiście zapraszam na czytania indywidualne, numer telefonu w opisie do filmu. O lajki, komentarze, subskrypcje również zabiegam. <laughs> Jak ktoś ma ochotę oczywiście. No i życzę Wam cudownego, pięknego roku. Pa, pa, do usłyszenia na następnych czytaniach.